To, że mamy 1 kwietnia, nie oznacza, że będę kończył z kanałem czy coś, jak to wielu robiło w tamtym roku, albo nawet jeszcze w tym. Za to JailBreak wprowadził mini aktualizację, która wprowadza wam właśnie to, czyli postacie. Pojawiają nam się różne postacie po zginięciu w więzieniu. Jest to taka mini aktualizacja. W tamtym roku był Disco Break, czyli całe niebo zostało zmienione i po prostu wszystko się tak świeciło. Ale w tym roku dostaliśmy coś innego. Cieszę się, że JailBreak zainicjował coś takiego. I w sumie teraz sobie zginiemy i zobaczymy, jakie są w ogóle różne postacie, bo jest ich tam bodajże 8, coś takiego. Jak widzicie, <laughs> mam teraz dużą głowę i takie fajne promienie się robią. Więc w sumie taki mini aktualizacji jest teraz tyle na Jailbreaku. Nawet ja myślałem, że już nic nie wprowadzą po prostu 1 kwietnia, że to po prostu zamkną i będzie po prostu tylko ten event, a jednak JailBreak się postarał i nie zapomniał o 1 kwietnia. O, i teraz jestem mały. <laughs> Więc myślę, że już jutro to usuną, czyli 2 kwietnia już to po prostu usuną, więc polecam sobie troszkę pokorzystać, nie wiem. Ja akurat nagrywam filmik, to będę miał jakąś tam pamiątkę. Niestety Disco Break rok temu jeszcze, znaczy nagrywałem, ale na starym kanale, który już nie istnieje. Dobra, widzę, że teraz mi się nic nie pojawiło, ale jeszcze są parę tam odmian tych postaci. Zaraz sobie zobaczymy, co tym razem. Znowu duża głowa. Coś innego, proszę. Uwaga. O! <laughs> Jestem gruby. <laughs> O nie, dobra. I tak to ja mogę grać i wtedy... Właśnie, to teraz mają sens te wszystkie tutaj... Taka mini siłownia. Teraz to ma to sens, no. <laughs> I jeszcze parę tam było, ale nie wiem, czy mi się uda właśnie wam pokazać. Ale spróbujemy. Uwaga. Nie, znowu to samo. I uwaga, co teraz nam się pojawi. I znowu jestem mały. Dobra, to pomijając ten fakt, że JailBreak zainicjował coś takiego, to jeszcze dostaliśmy kod, który jest taki, no i tam, że już tam czekamy i tak dalej, to już tam nie będę wam czytał. Więc teraz sobie podjedziemy do tego, jak to się nazywało? Taki automat czy coś takiego. Dobra, może przejdziemy sobie na policję, będzie po prostu szybciej. No i tak się tutaj zrespiłem. O, widzicie nawet w policji co się dzieje. Co jest? Dobra. No to bierzemy autko i najbliżej będzie chyba do stacji benzynowej. Więc tam sobie ten kod wprowadzimy. Daję oczywiście 5000, czyli już podsumowując to już jest ponad chyba 20 tysięcy. Ale to też jakoś nie jest dużo, no ale jeżeli ktoś sobie te kodziki wprowadza, no to proszę. Taki jest kodzik. Aha, tu mi się skopiowało z tym. Czekajcie, usunę. O, dobra. Taki mamy kodzik. I dostajemy 5000 hajsu. Więc w tym odcinku to było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie. Do następnego. Cześć!